Hej, czy wiecie, co to jest? Cóż, to są rękawiczki, to są buty, to jest syf. Nie, chodzi mi, czy wiecie, o co chodzi w tym filmie. Otóż to jest pierwszy film z mojej najlepszej serii póki co. Daily vlogów, tak, codziennie będę wysyłał jakiś film, w którym będę mówił o niczym. Cóż, o niczym, co powinno was interesować, ale i tak będzie was to interesować, dzięki czemu będę mógł zarobić parę pieniędzy na waszych idiotyzmach. Przepraszam, na moich idiotyzmach, ale na waszym idiotyzmie. Czy coś w tym stylu. Cóż, dzisiejszym tematem jest książka, którą zakupiłem bodajże 2 miesiące temu, bodajże na Amazonie. Jest to książka pod tytułem The Bible in Cockney, Well, bits of it anyway, autorstwa Mike'a Colesa. I są to dosłownie części Biblii przetłumaczone na dialekt języka angielskiego zwany Cockney Rhyming Slang, czyli dialekcie składającym się z rymów, skomponowanym z rymów. Dlaczego te rymy zostały stworzone? Do dziś tak naprawdę nie ma stuprocentowej pewności. Uważa się, że było to spowodowane tym, że przestępcy bali się, że byli podsłuchiwani przez policjantów, tak więc wymyślili specjalne rymy, którymi mogliby się komunikować, a policja nie wiedziałaby, o czym mówią. Sama książka nie jest zbyt gruba, nie jest to niestety cała Biblia przetłumaczona. Są to oczywiście, tak jak sam tytuł wskazuje, jej części. I polecałbym ją jedynie osobom, które bardzo, ale to bardzo dobrze znają język angielski. Ponieważ język czy dialekt Cockney jest dosyć skomplikowany, powiedziałbym, na swój sposób, ponieważ właśnie istnieją te rymy. Na czym te rymy dokładnie polegają? Otóż, jeśli chcemy zastąpić jakieś słowo, znajdujemy do niego rym. I zaraz Wam podam jakiś przykład z książki. Przykładowo, jeśli chcecie powiedzieć road, czyli droga, mówicie frog and toad, czyli żaba i ropucha. Tyle, że myślelibyście, żebyście zastąpili, to nie było poprawne zdanie, pewnie myślicie, że zastępuje się słowo road słowem toad. Otóż nie. Otóż jeśli czytacie tekst, który jest napisany w Cockney, jeśli przeczytacie słowo frog, to najczęściej będzie oznaczało, że chodzi o road. I specjalnie nie pokazuję Wam zawartości książki, ponieważ musicie ją sobie kupić sami, jeśli chcecie ją ujrzeć. Może wam tylko tak zrobić. Ach, nie dam więcej. Cóż, chętnie pomachałbym Wam kluczami przed kamerą, żeby Was czymś zadowolić. Oj, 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 ale nie mam przy sobie akurat kluczy. Za to postaram Wam się przeczytać pewien urywek książki, żeby Wam pokazać, na czym to mniej więcej polega, jak to mniej więcej brzmi. Oczywiście nie będę tego prezentował przed kamerą, ponieważ jest to zawartość książki chroniona prawami autorskimi tereferefere, ale mogę Wam zacytować parę, cóż, cytatów.
Wiem, że lubicie, jak to robię. Cóż, nie wyszło to najlepiej w moim wykonaniu, najpewniej. Jeśli w ogóle umieściłem to w filmie. Cóż, to by był pierwszy dzień. Jutro będę mówił o ogórkach. <laughs> Kiszonych i tych drugich. Nie pamiętam, jak się nazywają. Na razie. He knew who they were. Fuck me.